A nie, Kit czeka się. Ale też się boi skoczyć, bo wtedy będzie już... O, świeci się! I co to będzie, proszę Państwa? Starr drop odpalamy, czy będzie nowa postać?
Zostawcie łapę w górę. Witajcie, z tej strony Bartex.
I wielki tata siemaneczko ponownie z gry.
Brawl Stars. Dzisiaj będziemy podsumowywać cały sezon, który był Brawl Stars. A to był sezon Bogowie kontra...
I już dwudziesty ósmy sezon, Bartek.
Tak.
I wszystko odebrałeś, cały karnet. Nie zostawiłeś nic na otwarcie.
szesnaście godzin do kolejnego sezonu jest.
To jest Bartka nowe konto, Bartek Cox, gdzie po prostu chce tutaj szybko wbijać pucharki.
Tak.
My
Już ma dwadzieścia dwa tysiące. Jak chcecie poradnik, jak zrobić taką ikonę, to możemy w kolejnym odcinku zrobić.
mówimy o tej ikonie z takimi niebieskimi włosami oczywiście.
Tak. Yy, megaboxy mamy już za sobą.
I mamy odebranego.
Monarcha Rico.
Monarcha Rico jest u nas już w zestawie.
Ładny tracker, bo jest taki królowy, ale co najbardziej mi przypomina tego skina.
No taki naładowany Rico, tylko w uboższej wersji, a taki monarcha jest taki bardziej koksowany, że tak powiem.
No. Yy, cały się rankingowy sezon skończył.
No, pobijaliśmy się trochę, mieliśmy bić wyżej, ale bijemy chyba wyższy niż ostatnio ten fioletowy, tak?
Tak. Zapraszam was do naszego klubu Lucek dwa zero i także do klubu Lucek.
Tak jest. Gdzie
Mamy takie osoby, zapraszamy. A my co, zaczynamy mecz?
mecz Bartek będzie grał Dionizosem. Jak narzekałem kiedyś, że ta postać jest dla mnie za ciężka, tak dla Bartkowi dopasowała.
Tak. Będziemy teraz omawiać, co się zmieniło.
Teraz Bartek wziął wyjątkowy skin Dionizosa. Bartek z Cox jest nieśmiertelny. Zobaczymy na jak długo. Jedziemy.
Podsumowujemy ten cały sezon. Jak wielkomu tacie się spodobał ten sezon?
Ten sezon dość szybko minął, <laughs> tak naprawdę. Mam tego skina od O M S, którego nawet, powiem wam szczerze, nie, nie, nie używałem, nie grałem jeszcze. A, ale co tak naprawdę? Te sezony tak naprawdę niczym się nie różnią nowym. Jest nowy ten Berry. Berry jest nową postacią, która jest w tym sezonie dostępna. Czy on
Dobra jest?
jest dobrą postacią, ale zawsze mówię, że taki Kit jest lepszą postacią, taki Larry i Laur jest lepszą postacią. Chodzi o kwestię tego, w jaki sposób gramy daną postacią.
Dla, dla mnie Berry to jest taka postać, która może healować dużo osób pod względem.
B. To jest tak, możesz healować, a przy okazji atakować. Możesz powodować, że twój rozpaćkany lud Długo leży i nie może nikt przez niego przejść, bo ponieważ za dużo, dużo obrażeń, a przy okazji ty możesz healować swoje osoby, tak? Więc to jest plus, jeśli chodzi o to.
Megaboxy nie, dużo osób pewnie nie lubi tych megaboxów pod względem dropów ich.
Znaczy dropy są takie, że mi padły trzy gemy i nic więcej, ja miałem szóstkę, więc szału nie było. Nita się widzę tutaj, pach, strefa, stref prawo, lewo, prawo, lewo. Pa, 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 ale nie jest głupi. Kit i trzeba uciekać przed kitem. Kit się rzuci na miśka. Ten się próbuje teraz teamować, za późno troszeczkę. On wie, co go czeka. Teraz udawaj, że miśka po prostu wspomagasz. A kit się na niego skoczy, a nie, kit czeka się. Ale też się boi skoczyć, bo wtedy będzie już...
Patrzcie.
I teraz Bartek ładuje.
Patrzcie to.
Wyskok. I patrz.
Na low H P. I jeszcze pierwsze miejsce.
I będzie prawie dwudziesta ranga. Ja bym nie, już nie ryzykował. <laughs> Nie psuł tego efektu. Pierwsza wina. I pokaż Berego. Berego zaraz zobaczymy może na drugim koncie. O! Będzie legenda? Jest legenda.
Co jest? No odcinek pod, no podsumowanie.
Pięknie, legendarny, legendarny odcinek, legendarna Star Drop. Odpalamy, czy będzie nowa postać?
Jest Eevee!
Bartek właśnie zaoszczędził kupę czego? Ja mówię kredytów.
Kredytów tych niebieskich księdzy.
O, jaj, mamy Eevee, więc jest do przodu. Epic jest też jest taką droższą postacią.
Yy, pokażemy tego Berego.
A Berry jest takim skoksowanym koniem.
O. Taki koń jakby taki...
Jednorożec. Ale ten, ten jego róg to jest na zasadzie...
To jest jego przebranie.
Tak, tak, bo to jest z tego, z tego cyrku.
Czy to jest człowiek? Ale patrzcie, to jest przebranie z tyłu.
Tak, on jest przebrany, bo to strój, rękawki jego spójrz.
Właśnie widać. Yy, nie wiem.
Dionizos ogarnął grę, Berego już testowaliśmy, a teraz przejdziemy do openingu na naszym głównym koncie.
Koncie. Patrzcie. I teraz nam, patrzcie, mamy teraz yy, Star Dropów. Sezon dobiegł końca.
Sezon dobiegł końca, bo tata jeszcze nie był na tym koncie od dwóch dni.
Kontynuuj. Nie, nie wypożyczamy.
O, jakiego mamy dynamikę.
Otwieramy megabox.
Otwieramy megaboxa. Pyk, pyk, pyk. Piątka.
pięć.
Trzy. Trzy gemy. O, świeci się. I co to będzie, proszę Państwa? Jest. Nikt w to nie wierzył, ale ja w to wierzyłem.
Co? Jaki to tam szczęśliwy odcinek.
Biały kruk. Ja, ale jazda. Nowe przebranie do mojej ulubionej postaci.
Dla Wielkiego Tata jest super i dla mnie pod względem tamtego Star Dropa.
Nie ruszamy kasy, odpalamy po kolei. Odpalone trochę było.
Wielki tata mówi, wielki tata mówi, że to są fałdolce, a to nie są fałdolce.
To są kredyty.
Tak.
Odpalamy pewnie tu jeden na pewno legenda będzie.
Te dropy są trochę takie słabe, bo się ciągle rzadkie, a nie mogę bardziej epickich.
A mnie bardzo cieszy, a to, tak, mityczny.
Epickie.
No będzie mityk i mityk, dobra.
Kurde.
Dobra, bardzo mnie to cieszy, że jest pięćset golda. Wiecie dlaczego? Bo mamy wmaksowane już konto. Teraz będzie można ładować po prostu po pięć tysięcy hiperdoładowania.
No, hiperdoładowania mogą być, okej. Jedźmy.
I teraz po prostu będziemy ulepszać na hiperdoładowania. Każda postać już będzie potrzeba pięć tysięcy, więc dość dużo, że tak powiem. Mam błyskotki, może będzie coś ciekawego w sklepie, żeby wziąć, odpalić.
Yy.
Bartek wziął do sławy. O! O!
Jakiś ten dziś, dzisiaj jest podsumowanie, więc jest dobre te stardropy.
Tak jest. Brawl Stars się cieszy, że nowy sezon wchodzi. Kolejny skin.
Co my tego już kina nie mieliśmy?
No chyba nie, skoro wypadło.
Co jest? Przez sześć siedem lat. O kurde.
Wyposaż teraz.
Nie, nie, nie.
Nie? Dobra, dalej.
Mamy lepsze.
Błysko, błyskotki trzeba było jeszcze odebrać.
Starr drop. I teraz patrzcie.
Co?
Za chwilę będzie kolejny.
Nie będzie już. Myślę, że po prostu nasza ilość szczęścia się właśnie już chyba dawno wyczerpała. Jeszcze jest opcja jednej legendarnego, gwarantowanego. Tego zrobimy na sam koniec. Odpalimy. Pa! To wziąłeś to czy to?
Nie wiadomo.
O ja, a bank wziąłeś to, bo nie było na cztery. Dobra, odpalaj. I, o nie, pan P ma gwiezdną moc, drzwi obrotowe.
O! I patrzcie, dwa naraz kliknąłem.
Dobra.
Klikamy szybko, szybko, klip, klip.
Dobra, będzie coś, ciach, ciach.
No bo z tych mega, bo z tych, tych, z rzadko nic nie trafia.
Epic jeszcze jest taka w miarę sensowne.
Trzy postacie trafiłem z tych megaboxów, jakby co. Asha, Melody i teraz tą Eevee.
I wino. Trafiło ci się.
Więc te megaboxy są jednak trochę lepsze.
Znaczy trochę lepsze, jak nie masz postaci.
Jak już są, to tak dziwnie trochę bez...
Dobra, mamy trochę golda. trzy tysiące tylko, nie? Do szału nie będzie. A, puh. Zobacz, co jest w sklepie. Może coś za błyskotki. Mamy cztery tysiące osiemset błyskotek.
To Melody? Hmm. E, za czterysta.
Gdzie poczekamy po prostu na jutrzejszy ten nowy sezon i będziemy mieli pięć tysięcy już po prostu gotowe.
No poczekamy, bo ja chcę tak, takiego skina fajnego kupić do Amber. Gdzie jest Amber? Szukam. Szukam Amber. Albo po prostu tutaj szukam.
Tu jest Amber, jest i
Amber. Tego chcę kupić.
Aha.
Bo taki no.
Za sześć dni i czternaście godzin.
No kupimy.
Kupimy sobie. Mi się podoba.
Dobra, więc co? Jak wam się podobał odcinek, zostawcie łapę w górę. dwieście łapek w górę albo sto.
I, i od jutra, czyli już pewnie jest, będzie nowy...
Zależy. pierwszy sierpień.
Nie, będzie nowy zadymiarz Clancy Crab, który strzela z kulek, o którym nie powiedzieliśmy, proszę Państwa.
Kle.
Clancy będzie teraz właśnie na sam koniec, czyli jutro. Dlatego mamy nasze kredytki na jutrzejszy opening, w sensie wpadnie.
Więc co, widzimy się w kolejnym odcinku.
Ku heja.
Heja.